Kto z Was lubi jakieś zbędne wstępy w filmikach? Ja na pewno nie. No to zaczynamy. Lista 100 filmów, które zmieniły moje życie. Pozycja od 70 do 61. Pozycja 70. Fantazja. Kiedy zapytasz mnie, jak wyglądało dzieciństwo moje, no to wyglądało właśnie tak.
What you're going to see are the design.
Moje dzieciństwo miało barwy Disneya. Zostało nagrane na taśmy VHS, które potem w nieskończoność oglądałem po 10, 20, 40, 150 razy. Fantazja z 1940 roku to 8 klasycznych, przepięknych animacji ilustrujących arcydzieła muzyki klasycznej. Znajdziecie tam m.in. Dziadka do orzechów Czajkowskiego, Święto Wiosny Strawińskiego i Ave Maria Schuberta. Warta uwagi jest ta wersja współczesna, Fantazja 2000 nazywa się. Polecam obie w ogóle fantazje. I na koniec może jedno zdanie. Każdy taki millennials, jak ja wam powie, można oglądać inne bajki niż klasyczny Disney. Pytanie tylko po co.
My congratulations, sir. <laughs> Congratulations to you, Mickey.
A na miejscu 69 Wspomnienia z podróży na Litwę. I zmieniamy nastrój zupełnie. Jonas Mekas to jest jeden z takich moich ulubionych twórców filmowych z dwóch względów. Po pierwsze, że podoba mi się jego awangardowa forma, a po drugie, i to przede wszystkim, on jest mistrzem uchwycenia chwili obecnej. Dla niego każdy moment w życiu, czy to jest kot, czy dziecko, czy wyjście do parku, to jest chwila, którą trzeba smakować, rozkoszować się nią i żyć nią tu i teraz, bo ona się już nigdy w życiu nie powtórzy.
Yes, they were waiting for you every night for more than a year behind the bathhouse.
Film ten, który Wam tutaj akurat Jonasa Mekasa polecam, czyli Wspomnienia z podróży na Litwę, to jest oprócz tego, co powiedziałem powyżej, coś jeszcze bardziej wyjątkowego, ponieważ film zawiera bardzo ciekawy podtekst autobiograficzny Mekasa.
The dogs used to bark every night.
Mekas wraca bowiem po kilkudziesięciu latach z emigracji ze Stanów Zjednoczonych do swojej rodzinnej Litwy. Odwiedza tam swoją matkę, która na ognisku przygotowuje mu śniadanie, częstuje go zsiadłym mlekiem, a potem odwiedza z nim zatarte już powoli wspomnieniami miejsca z jego dzieciństwa. Arcydzieło! Powiem wam, że znajdujemy się już w takim miejscu na tej liście, że dla mnie to już jest naprawdę trochę losowa rzecz, czy miejsce 69, czy pierwsze. Myślę, że mam takie dni, w którym ten film spokojnie umieściłbym na pierwszym miejscu moich w ogóle najbardziej wyjątkowych i ukochanych filmów. No ale dzisiaj 69.
Wspomnienia z podróży na Litwę. A na miejscu 68.
Co tady děláš?
Chtěl jsem se učesat, ale to moc vlasů jako.
Opowieści o zwyczajnym szaleństwie.
No.
Jak tak sobie patrzę wstecz na moje życie i zastanawiam się, skąd wzięło się to moje, no dziwne, nie mówię, że jakieś wyjątkowe i super fajne, ale dziwne poczucie humoru i umiłowanie do śmiania się z rzeczy nietypowych, no to myślę, że Petr Zelenka maczał tutaj palce. I wiecie co, jakbyście chcieli też sobie tak zepsuć albo poprawić, kto co woli, poczucie humoru, to zapraszam do częstowania się Petrem Zelenką. Ten film doda wam dużo zdrowia. Może skłoni was do pożartowania nieco z samych siebie, do nabrania dystansu do życia, do wczucia się w roli głównego bohatera, którego rzuca dziewczyna, który w pracy zostaje zdegradowany. A on, Petr, główny bohater, ani myśli pogrążyć się w jakimś maraźmie czy rozpaczy. Podejmuje walkę. Z tym humorem u Zelenki to jest tak, że albo się w tym zakochasz i powiesz, nareszcie ktoś pokazuje mi, że można się śmiać się w tych wszystkich dziwnych miejscach, które mnie śmieszą, a nie tylko jakichś takich klasycznych. Albo stwierdzisz, że to jest totalnie w ogóle głupie i w ogóle jak można się z tego śmiać. Spróbujcie. Opowieści o zwyczajnym szaleństwie to było miejsce 68. Miejsce 67. Dziennik wiejskiego proboszcza. I znów zmieniamy klimat i znów Robert Bresson na tej liście, ale cóż poradzę, że to jest mistrz po prostu wnikania w duszę człowieka, wnikania w najgłębsze sensy naszego człowieczeństwa. Bohaterem tego filmu jest młody ksiądz, który obejmuje swoją pierwszą parafię. I nie ma lekko. Szybko dowiadujemy się, że cierpi na poważną chorobę i jego parafianie nie są zbyt, powiedziałbym, przystępni dla niego. Ale on, wbrew temu wszystkiemu, odpowiada na ten trud miłością i stara się zbliżyć do parafii i zbliżyć się do sensu życia. Przeżywał oczywiście tam kryzysy i upadki, ale pokazuje drogę, mam wrażenie. Nadaje naszym różnym trudom i cierpieniom sens. Film o wierności, służbie i kapłaństwie. Nie tylko dla duchownych i jestem przekonany, że nie tylko dla osób wierzących. Miejsce 66.
Sól ziemi.
Un photographe est quelqu'un qui écrit avec la lumière.
No dobra, będę kategoryczny i powiem wam, że to jest najlepszy film dokumentalny, jaki widziałem w życiu. To historia o fotografie, o artyście, który nazywa się Sebastião Salgado, który przez 40 lat podróżował po świecie i dokumentował ludzi w trakcie dramatycznych przemian.
Déroulé l'histoire de l'humanité, l'histoire des constructions des pyramides, la tour de Babel, les murs.
Gdy medytujemy te rozważania głównego bohatera i wędrujemy przez cały ten świat, to orientujemy się, że to nie jest jakiś tam wycinek konkretnej tej opisywanej rzeczywistości i tej opisywanej ludzkości.
Comment aurais-je pu me douter que j'allais découvrir bien plus qu'un photographe?
Szybko orientujemy się, że jest to historia uniwersalna, historia o każdym z nas.
Je savais déjà une chose sur Sébastien Salgado, il aimait vraiment les êtres humains.
Film, po którym myśli się szerzej, kocha się bardziej, serce się poszerza, a horyzont patrzenia na swoje życie przestaje być wąski.
Après tout, les hommes sont le sel de la terre.
Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić?
Pour un animal est un animal terrible, joueur. Notre histoire, c'est l'histoire de guerre.
Na nic się już przyda, chyba że na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi.
C'est une histoire sans fin, une histoire folle.
Absolutne arcydzieło i wiem, że to często mówię, ale za każdym razem szczerze. Sól ziemi. Miejsce 65.
Așa te
Sieranevada.
Deci nu uita, Radu, am plecat, da? Da?
Byliście kiedyś na stypie? I na takiej stypie, w której w miejscu, w którym odbywała się ta stypa, było ciało nieboszczyka? I na tej samej stypie zewsząd otaczały was teorie spiskowe, awantury, łzy, wyznania miłości. Jeśli nie, to zapraszam na seans prawie chyba 3-godzinny Sieranevada. To jest miniaturka życia, brawurowa opowieść o zamkniętych w jednym mieszkaniu osobach, które najpełniej ilustrują to, z czym wszystkim mierzymy się w naszym życiu. O czym jest życie w całej okazałości. Film o codzienności, o naszych codziennych zmaganiach. Znajdziecie w tym filmie swoich wujków, swoich rodziców, swoich przyjaciół, braci, wszystkie tematy naszego życia. Niesamowite też urealnienie naszych relacji. Trochę jakby ktoś nas zabrał na kozetkę i jakbyśmy spojrzeli na siebie z dystansu, z boku. A do tego humor znowu, wybaczcie, no specyficzny i na pewno nie dla każdego. Zdaję sobie sprawę, że ktoś może się tam szybko też wynudzić. No ale cóż, to są filmy, które mnie zmieniły. To było miejsce 65.
Putem să mâncăm și noi?
Da, mamă.
Și e voie să zicem și poftă bună?
A na miejscu 64 Tabu.
Diga, Santa.
A dona Aurora ligou do Estoril. Perdeu tudo.
Opowiadacze o filmach i krytycy mają tak, że muszą każdy film zamknąć w jakiejś szufladzie, żeby ten świat poukładać, żeby on był bardziej czytelny. Myślę, że w przypadku tego filmu to jest chyba najtrudniej. Dla mnie to jest taka, jakbym miał się silić na jakieś porównanie, baśń dla dorosłych w wydaniu klasycznym, z klasyczną estetyką i z zamiłowaniem do klasycznej formy. Trzy kobiety, Aurora, Santia i Pilar, mieszkają na jednym piętrze. Każda z nich jest inna i każda na swój sposób zachwycająca. Aurora pewnego dnia podupada na zdrowiu i ma pewne życzenie.
Aurora vive numa fazenda em África que ao pé do Monte Tabu.
Chce, aby przyjaciółki odnalazły tajemniczego bohatera. I ten film jest sentymentalną podróżą do krainy wspomnień, w których poszukujemy zatartych marzeń, niespełnionych miłości i słów, których kiedyś, kiedyś wstydziliśmy się na głos wypowiedzieć. Jak opisać film, który jednocześnie jest wędrówką od przepięknej Lizbony do zmitologizowanej Afryki, a jednocześnie to jest hołd dla kina i historia o szalonej miłości, w której bez przerwy coś się dzieje. Jakby tego było mało, dodajcie jeszcze do tego dzikie zwierzęta i muzykę, przy której nóżka chodzi cały czas. Film jak z początków kina, hołd dla kina niemego na pewno, a to jest 2012 rok. Bardzo polecam. Film Tabu Miguela Gomeza.
It's better if I never think it
Miejsce 63. Życie jest piękne. To jest jeden z najpopularniejszych filmów na mojej liście, więc postaram się krótko. Dla tych, którzy może jednak nie słyszeli, o czym jest ten film. Guido jest zamknięty w obozie koncentracyjnym ze swoim synem, chcąc go uchronić przed traumą, która mogłaby przecież zdewastować mu całe życie, wpada na osobliwy pomysł. Próbuje przekonać chłopca, że rzeczywistość obozowa to jest gra dla dorosłych i neutralizuje przeżycia swojego ukochanego synka. Wszystkie te zachowania Guido dla mnie pokazują coś najgłębszego, najpiękniejszego i zwyczajnie też prostego, czym powinniśmy się kierować. Miłością. Miłością rozumianą jako akt skierowany ku dobru drugiego człowieka. Oto najczystsza i najpiękniejsza ingerencja człowieka. Jedyna droga, do której jesteśmy wezwani. Jesteśmy przez nią, przez miłość stworzeni, jesteśmy przez nią, przez miłość podtrzymywani przy życiu i dla niej mamy żyć. Karmmy się tym filmem, naśladujmy Guido. Niech każde nasze zachowanie będzie przesiąknięte najczystszą intencją uczynienia dobra drugiemu człowiekowi, bo wtedy życie jest piękne.
Miejsce 62. Jezus z Montrealu. Główny bohater Daniel przygotowuje nowy scenariusz Pasji Chrystusa. Jest on osobliwy. Jednych oburza i jest nie do przyjęcia, a dla innych wręcz ożywia wiarę. I na tym zderzeniu budowana jest pierwsza warstwa filmu. Potem spektakl wychodzi niejako z teatru i wchodzi w realne życie. Odkryjemy tam współczesne znaki wypędzenia kupców ze świątyni, czy kuszenie Jezusa przez diabła. Film, który kocham dlatego, że pokazuje, że Ewangelia to nie jest jakaś tam historia sprzed 2000 lat, która sobie była i jest zamknięta. Tylko pokazuje, że Ewangelia to jest ciągle współczesna rzecz. To jest ciągle historia o człowieku tu i teraz, niezależnie ile ma lat i niezależnie czy go ta historia obchodzi. Przesłanie tego filmu, jeśli odpowiednio się je odczyta, jest bardzo wyraziste i dosłowne. Jezus z Montrealu. I miejsce 61. Wszystkie wspaniałe rzeczy. Mały chłopiec dowiaduje się, że jego mama, która cierpi na kliniczną depresję, miała nieudaną próbę samobójczą. Może to zdanie, które powiedziałem, brzmi jak wstęp dla ciebie, jak do takiego dramatycznego i przygnębiającego, przybijającego filmu, którego nie chcesz oglądać. Rozumiem, ale wytrącam od razu z takiego myślenia. Nic bardziej mylnego. Bo to opowieść o afirmacji życia. Po tragicznym wydarzeniu chłopiec postanawia stworzyć listę. To tytułowa lista wspaniałych rzeczy, które mają utrzymać jego chorą mamę przy życiu. Chłopiec na początku tworzy tę listę na klasycznej kartce, ale potem bierze kartki samoprzylepne i przykleja, żeby mama widziała rzeczy wspaniałe, dla których warto żyć. Wymienia lody, folię bąbelkową, gdy ktoś godzi się po kłótni, postanowienie, że nie jest się za starym, żeby chodzić po drzewach, czekoladę albo kiedy ktoś pożycza ci książki. Monodram opowiadany w teatralnej formie idzie dalej. Opowiada o chłopcu, który dorasta, który zaczyna zmagać się ze własnymi problemami, ze swoją dorosłością, a z czasem z trudną przeszłością. Lista, którą ciągle tworzy, podtrzymuje go przy życiu. Ratuje go. Z czasem zaczyna robić coś jeszcze innego. Pyta o ciebie. O twoją listę. Co na niej by było? Na koniec, bo to już ostatnia pozycja, mam prośbę. Proszę, weź kartkę i zacznij pisać. Ja rozpoczynam od kołaczy z białą czekoladą wysmarowaną w środku. Na drugim miejscu niech będzie budzenie się obok mojej żony rano. Brak lęku i zamartwiania się o przyszłość. Kadry w Dolinie Issy. Dobrze schłodzona mangolasa. Stan, gdy żyję w świadomości miłości Boga.
Główny bohater doszedł do miliona. Zaczął od pierwszej pozycji. To co? Weź się do roboty. Do zobaczenia za miesiąc. Hej.